Witajcie, drodzy widzowie! Dzisiaj stajemy w obliczu czasów, które wielu z Was, bez wątpienia, uzna za trudne, pełne napięć i niepokoju. Czasy te są tłem dla orędzia przekazanego przez Luz de Maria de Bonilla, które ma dla nas, ludzi wierzących i poszukujących światła, kluczowe znaczenie. To przesłanie nie jest zwyczajną przepowiednią. To wezwanie do przebudzenia, które dociera do nas w chwili, gdy świat zdaje się pogrążać w chaosie i niepewności. Przyjrzymy się dziś dokładnie temu, co Matka Boża przekazała Luz de Marii, abyśmy mogli zrozumieć i przygotować się na to, co nadchodzi. I co więcej, jak możemy działać, by nasze dusze znalazły pokój i uzdrowienie w tych burzliwych czasach. Luz de Maria de Bonilla to postać, która dla wielu jest symbolem nadziei i głębokiego duchowego przewodnictwa. Urodzona w Kostaryce, Luz de Maria od młodych lat doświadczała mistycznych wizji i objawień, które z czasem zyskały na znaczeniu, stając się ważnym elementem jej życia i misji. Przez lata Luz de Maria zgłębiała swoje duchowe powołanie, co doprowadziło ją do głębokiej komunikacji nie tylko z Matką Bożą, ale także z aniołami i świętymi. Jej przekazy, pełne głębokiej treści i przestrogi, zyskały uznanie nie tylko wśród osób indywidualnych, ale i w szerszych kręgach duchowych na całym świecie. Dlaczego Luz de Maria zyskała tak wielkie uznanie? Odpowiedź tkwi nie tylko w autentyczności jej doświadczeń, ale również w jej zdolności do przekazywania orędzi, które są zarówno czasowe, jak i ponadczasowe. Jej przesłania dotykają serc i umysłów ludzi, oferując im nie tylko przestrogi, ale także drogę nadziei i przemiany w obliczu globalnych wyzwań i kryzysów duchowych. Centralnym punktem przekazu Luz de Maria jest postać Matki Bożej, przedstawionej jako matka całej ludzkości i jej obrończyni. W orędziu Matka Boża objawia się jako głos troski i miłości, który nieustannie przemawia do nas, przypominając o odpowiedzialności, jaką niesiemy za świat, w którym żyjemy. Ból Matki Bożej, jak opisuje Luz de Maria, jest głęboko związany ze stanem naszej planety. Obrazy skażonych oceanów, zanieczyszczonej ziemi, trujących chmur unoszących się nad lasami to metaforyczne, a czasem dosłowne przedstawienie zniszczeń, które ludzkość zadaje naturze. Matka Boża w swoich objawieniach nie tylko ukazuje skutki tych działań, ale przede wszystkim wzywa nas do zmiany postaw i zachowań.
Orędzie wyraźnie podkreśla rolę człowieka w degradacji przyrody i społeczności. Matka Boża nie tylko wskazuje na problemy, ale także apeluje o świadomość ekologiczną i duchową odpowiedzialność. Jej słowa są wezwaniem do każdego z nas, byśmy nie byli biernymi obserwatorami, lecz aktywnymi uczestnikami procesu odnowy i uzdrowienia naszego świata. Przesłanie to jest nie tylko ostrzeżeniem, ale przede wszystkim wołaniem o nadzieję i działanie na rzecz lepszego jutra. Wezwanie, które płynie z orędzia Luz de Maria, ma głęboko duchowy wymiar. Matka Boża wzywa wszystkich do prawdziwego duchowego przebudzenia i autentycznego zaangażowania w praktyki religijne, szczególnie do głębokiego i świadomego uczestnictwa w Eucharystii. Jest to nie tylko sakrament pamięci o ofierze Jezusa Chrystusa, ale także akt głębokiego oddania i zjednoczenia z Bogiem. Przyjmowanie Eucharystii z prawdziwym oddaniem ma być przemianą serca, otwarciem się na miłość Bożą i manifestacją tej miłości w codziennym życiu. Orędzie wskazuje również, że główne źródła współczesnych konfliktów i wojen, zarówno duchowych, jak i fizycznych, wynikają z niegodziwości i ignorancji. Niegodziwość, rozumiana jako życie w stanie grzechu i odwrócenie od Bożych przykazań, prowadzi do konfliktów wewnętrznych, które mogą eskalować do napięć społecznych i międzynarodowych. Ignorancja zaś, czyli brak dążenia do prawdy i zrozumienia, potęguje te konflikty, sprawiając, że ludzie działają w ciemności, nie rozumiejąc konsekwencji swoich czynów dla siebie i dla innych. W kontekście tych zagrożeń Matka Boża wzywa każdego człowieka do odwrócenia się od zła, do głębokiej refleksji nad własnym życiem i do dążenia do harmonii z Bożym prawem. Jest to wezwanie do osobistej i zbiorowej przemiany, które ma na celu nie tylko uniknięcie konfliktów, ale przede wszystkim budowanie świata opartego na wartościach ewangelicznych, takich jak miłość, pokój i sprawiedliwość. Matka Boża jest przedstawiana w orędziach Luz de Maria jako orędowniczka i przewodniczka dla ludzkości, mająca za zadanie prowadzić nas do Jezusa Chrystusa w każdej chwili naszego życia, szczególnie w tych najtrudniejszych. Jej rola jako pośredniczki między Bogiem a ludźmi jest głęboko zakorzeniona w tradycji chrześcijańskiej, a jej obecność w życiu wiernych ma być źródłem wsparcia i pociechy. W orędziach, które otrzymuje Luz de Maria, Matka Boża nieustannie zachęca do zwracania się do niej w modlitwie, prosząc o pomoc i wstawiennictwo w trudnych sytuacjach. Zachęca, abyśmy przyzywali jej imienia w chwilach zwątpienia, strachu czy cierpienia. Przekazuje, że jest zawsze gotowa wysłuchać naszych próśb i prowadzić nas przez trudności życia z miłością i cierpliwością. Jednym z najbardziej polecanych przez nią sposobów na utrzymanie duchowej bliskości i komunikacji z nią jest modlitwa różańcowa. Różaniec jako modlitwa medytacyjna pozwala na kontemplację tajemnic życia Jezusa i Maryi, wnosząc w życie modlącego się pokój i głębsze zrozumienie Bożych planów. Matka Boża w orędziach podkreśla, że różaniec jest potężnym narzędziem duchowego zbrojenia, które może przynieść wielkie łaski nie tylko indywidualnym osobom, ale także całym społecznościom. Podsumowując, rola Matki Bożej jako orędowniczki i przewodniczki jest kluczowa w dążeniu do głębszej wiary i zaufania w Bożą miłość. Przez modlitwę różańcową, jak uczy Luz de Maria, każdy wierny może doświadczyć pocieszenia i siły, które płyną z maryjnego serca, znajdując w niej matczyne zrozumienie i wsparcie na drodze do zbawienia. W przesłaniach przekazywanych przez Luz de Maria znaczące miejsce zajmuje apel o intensywną modlitwę za narody i regiony świata, które są źródłem bólu i cierpienia. Szczególną uwagę kieruje się tu na Rosję, państwo, które historycznie i współcześnie odgrywa kluczową rolę w geopolitycznych i duchowych zmianach na świecie. Matka Boża wzywa do modlitwy za ten kraj, aby przemiana serc i umysłów mogła przynieść pokój i uzdrowienie zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Modlitwa, jako fundamentalne narzędzie duchowego zmagania, jest przedstawiana jako potężna broń przeciwko złu i jego rozprzestrzenianiu się. Matka Boża przypomina, że modlitwa ma moc przemiany najciemniejszych sytuacji, rozbijania łańcuchów zła i przynoszenia światła tam, gdzie panuje ciemność. Jest to przede wszystkim modlitwa sercem, która łączy nas bezpośrednio z Bożym miłosierdziem i sprawia, że możemy stać się narzędziami Jego pokoju. Orędzie zachęca wszystkich wiernych do zintensyfikowania życia modlitewnego, nie tylko w kontekście osobistym, ale również w wymiarze społecznościowym i globalnym. Przez wspólną modlitwę, post i ofiarowanie cierpień możemy skutecznie walczyć z rozlewem zła w świecie i przyczyniać się do duchowego przebudzenia ludzkości.
Podkreślenie mocy modlitwy w zwalczaniu zła jest ważne nie tylko jako przypomnienie o jej sile, ale także jako zachęta do duchowego przygotowania na czasy, które niosą ze sobą wyzwania. Apel o modlitwę i duchowe przygotowanie w orędziach Luz de Maria jest wezwaniem do każdego człowieka do bycia czujnym, gotowym i duchowo silnym w obliczu nadchodzących prób. Podsumowując przesłania przekazane przez Luz de Maria, kluczowymi punktami, które Matka Boża chce przypomnieć każdemu z nas, są potrzeba duchowego przebudzenia, głębokie zaangażowanie w życie sakramentalne, szczególnie Eucharystię, oraz rola modlitwy jako fundamentu w walce z złem, które rozprzestrzenia się w świecie. W tych trudnych czasach, kiedy świat wydaje się coraz bardziej podzielony i pełen niepokoju, Matka Boża wzywa każdego z nas do refleksji nad własnym życiem duchowym. Zachęca nas, abyśmy poprzez modlitwę, miłość i przebaczenie stawiali czoło wyzwaniom i dążyli do przemiany świata na lepsze. Jest to przesłanie nadziei, ale i wezwanie do konkretnego działania, abyśmy nie byli biernymi obserwatorami, lecz aktywnymi uczestnikami w budowaniu Królestwa Bożego na ziemi. W zakończeniu zapraszam Was, drodzy widzowie, do podjęcia tego wezwania. Niech każdy dzień stanie się okazją do praktykowania miłości i przebaczenia, nie tylko w naszych sercach, ale także w naszych domach, społecznościach i w całym świecie. Niech modlitwa różańcowa, jako wyraz naszej wiary i zaufania do Matki Bożej, prowadzi nas przez życiowe trudności i umacnia naszą duchową odporność. Na zakończenie, niech słowa błogosławieństwa Matki Bożej będą z nami. Błogosławię Was, kocham Was. Mama Maryja. Niech te słowa staną się dla nas źródłem siły i inspiracji do codziennego życia zgodnie z Bożą wolą. Amen.